Szanowni Państwo, o tym, że w przyszłym roku jest milenium, czyli tysiąc lat od koronacji, pierwszej koronacji królewskiej Bolesława Chrobrego, to coraz więcej ludzi wie. Chcielibyśmy też, żeby władze miasta przygotowały konkretną ofertę, ale boimy się, że może już być za późno. Przypomnę, że w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym prezydent Bogdan Trepiński właśnie rozpoczął przygotowania do milenium śmierci świętego Wojciecha, czyli rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy, i do milenium zjazdu gnieźnieńskiego, czyli rok dwutysięczny. No i pozostało wiele, bo zmieniło się, zmieniło się miasto, zmienił się rynek, zmieniły się ulice. Można dyskutować, czy to we właściwym kierunku, czy to jest praktyczne, czy niepraktyczne, ale jednakowoż władze miasta podjęły konkretne działania. Ściągnięto środki zewnętrzne, wybudowano Kolegium Europejskie, czyli filię Uniwersytetu Adama Mickiewicza. To był pomysł, przypominam, pana rektora profesora Stefana Jurgi. Były to konkretne działania, ponieważ myślano o tym, że jednak trzeba wcześniej do tak ważnych wydarzeń się przygotować. My dzisiaj nie widzimy tych przygotowań we właściwy sposób, ponieważ to, co w tej chwili się dzieje, jest na razie tylko w takiej formie życzeniowej. Czekamy na konkrety, czekamy na poważne działania, czekamy na zaangażowanie rządu, czekamy na zaangażowanie Urzędu Marszałkowskiego. Jest jeszcze trochę czasu, ale nie chcielibyśmy być tutaj złymi prorokami i mówić, że trochę już żeśmy się do tej pracy za późno wzięli. Ze strony Stowarzyszenia Ziemia Gnieźnieńska będę prezentował stowarzyszenie w komitecie właśnie przy Radzie Miasta, który będzie te obchody nadzorował i zapewniam Państwa, że będziecie informowani o tym także od kuchni. To oczywiście, jeżeli będziemy dopuszczeni do tej kuchni.